Ola, ola, z tej strony jak zawsze Wasz Masa. W kolejnej odsłonie serii Opening chciałem się Wam, podobnie jak to miało miejsce przy ostatnim otwieraniu nagród ze Stellar Gold, pochwalić trashem, którym ponownie zasiliło mnie RNG DESO w zamian za trud włożony w polowanie na potwory. Jak widzicie w tle, Drakenek już tradycyjnie mnie zeskamował. Przez te kilka ładnych lat już przywykłem do tej kolei życia gracza, ale nie ukrywam, że liczyłem na coś bardziej wartościowego. Ogólnie rzecz biorąc, samo wydarzenie Monster Hunt było dla mnie, czyli dla osoby ubóstwiającej monotonny grind wieczorową porą przy sparzonej yerbie, przyjemnym eventem. Z racji tego, że forma tej serii jest kompaktowa, to proszę Was o pochwalenie się w sekcji komentarzy Waszym szczęściem. Trzymajcie się ciepło w te jesienne dni i do usłyszenia niebawem. See ya!